Proszę się uspokoić, proszę się uspokoić.
Ksiądz katecheta
Proszę się w tym momencie uspokoić, proszę bardzo.
próbował zaprowadzić na lekcji religii porządek, ale starcie nauczyciel-uczeń trwało w najlepsze i wydawać by się mogło, kluczowy argument nie pomógł.
Nauczyciel jest funkcjonariuszem publicznym.
Chwilę przed zajściem, podczas lekcji, uczeń wyszedł z klasy do toalety.
Nauczyciel powiedział, że w czasie, kiedy uczeń był w toalecie, kopał w drzwi, gdzie on prowadził zajęcia. No i między uczniem a nauczycielem doszło do sprzeczki, ponieważ nauczyciel powiedział, że chce zabrać ucznia do dyrektora.
Dlaczego on miał kopać w te drzwi?
Uczeń twierdzi, że nie kopał. Natomiast no, trzeba powiedzieć tak, na korytarzu nie było w tym momencie nikogo.
To i w jakim stopniu zawinił, pomoże rozstrzygnąć policja.
W tej sprawie żadne oficjalne zawiadomienie nie wpłynęło do naszej jednostki. Niemniej jednak dzisiaj w godzinach porannych z uwagi na doniesienia medialne, które dotarły do nas w tej sprawie, funkcjonariusze już podjęli czynności wyjaśniające.
Do tej pory kuratorium nie miało skarg ani na zachowanie ucznia, ani na zachowanie nauczyciela. W Kolbuszowej takich scen jeszcze nie widziano.
Agresja dorosły dziecko, no na szczęście chyba nie zdarza się często. Czasami musi być tak, że ten dorosły się musi bronić przed nastolatkiem, jeżeli wobec niego jest skierowana agresja.
Chyba, jak usłyszeliśmy, nie zdarza się często, bo nie ma badań na ten temat. W każdym razie zawsze jest niedopuszczalna. Nauczyciel dzień po zajściu poszedł na zwolnienie lekarskie. Przed nim postępowanie dyscyplinarne.
Szkoła średnia, szkoła branżowa. Wiadomo, okres dojrzewania to jest okres burzliwy, ale nauczyciel jest tą osobą, która powinna niwelować takie sytuacje, a nie zaostrzać.
Bez względu na to, kto zaczął, nauczyciel nie ma prawa szarpać ucznia, ale uczeń też nie ma prawa szarpać nauczyciela. Z kolejnych publikowanych w internecie filmów wynika, że nie po raz pierwszy.
Oni często mają poczucie takiej przynależności grupowej, która powoduje, że czują się silniejsi i też mają często poczucie, że na więcej mogą sobie pozwolić.
Z tych zdjęć wynika, że nagrywała nie raz i nie jedna osoba. Marzanna Zielińska, Fakty.